Rozkład miłosny na lato dla panny. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Król Pentakli, co wychodzi naprzeciw? Królowa Pentakli. Wynik, odpowiedź, rada? Rycerz mieczy. Sedno, Król Pentakli. To jest cierpliwe dążenie do celu pod względem finansowym czy majątkowym. Król Pentakli przedstawia osobę, która swobodnie podchodzi do życia. Chce zapewnić wsparcie, pomóc stronie przeciwnej. Ta osoba chce spełnić życzenia nie z powodu obowiązku czy z przymusu, tylko z powodu uczucia. Chce zakończyć ważne i formalne sprawy. Co wychodzi naprzeciw? Królowa Pentakli. Człowiek ucieka od świata, zamyka się, staje się nerwowy. Swoje rozczarowanie może ukrywać w milczeniu. Może stracić więź z rzeczywistością. Przez to może stać się mało skuteczny w działaniach. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz mieczy. To jest zdecydowane, zdecydowane zachowanie. Może przy tym zabraknąć rozsądku, rozsądku w działaniu. Człowiek chce coś osiągnąć za wszelką cenę. Może przez to gwałtownie rozstrzygać. Może ranić słowami. To są również wiadomości. To są również emocje. Przez to człowiek może wyprowadzić się lub wyjechać samemu na wakacje. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.